Dotyczy scenorys Eco Power Drive. Aby ograniczyć zużycie paliwa, firma Merlo tworzyła system Eco Power Drive, jedyny taki w branży ładowarek teleskopowych. Celem E P D jest zmniejszenie zużycia paliwa przy zwiększeniu osiągów maszyn. Elektronicznie steruje przekładnią i silnikiem hydrostatycznym, w zależności od zapotrzebowania na moc. W ten sposób można zmniejszyć obroty silnika, a więc i zużycie paliwa w porównaniu z przekładnią konwencjonalną. Naciskając pedał gazu, operator zadaje prędkość maszyny, a system E P D automatycznie ustawia minimalne obroty silnika potrzebne do uzyskania wymaganej prędkości z uwzględnieniem różnych parametrów, takich jak krzywa moc, moment oraz właściwe zużycie paliwa, prędkość maszyny i zmiana obciążenia. Podczas pracy wymagającej niskiej mocy, na przykład podczas jazdy w zakładzie, co odbywa się zazwyczaj po płaskiej powierzchni, E P D utrzymuje niskie obroty silnika, oszczędzając energię. Podczas szybkiej jazdy i transportu obrotu silnika rosną przy przyspieszeniu, a następnie automatycznie stabilizują się po osiągnięciu wymaganej prędkości. Na wzniesieniach obroty zostaną zwiększone, aby utrzymać prędkość jazdy. W przypadku czynności takich jak praca z łyżką, wykopy i odśnieżanie, obroty silnika zmieniają się wprost proporcjonalnie do obciążenia. Po zakończeniu maksymalnego obciążenia obroty spadają, a wraz z nimi zużycie paliwa. System E P D jest zawsze włączony i umożliwia oszczędność paliwa średnio o osiemnaście procent. W przypadku czynności wymagających niezmiennych obrotów silnika, operator może ustawić potencjometrem obroty wymagane do prawidłowej pracy osprzętu. W celu zapewnienia maksymalnych osiągów i oszczędności energii, system E P D może pracować ponadto w trzech trybach zapewniających jeszcze dokładniejsze sterowanie. Speed Control, tryb Eco, joystick automatycznego przyspieszenia. Tryb Speed Control jest skuteczny podczas transportu, przejazdów oraz podczas pracy w polu.
Po osiągnięciu wymaganej prędkości operator naciska przycisk Speed Control, a system E P D steruje obrotami silnika, diesla oraz pompą przekładni hydrostatycznej i dostosowuje moment niezbędny do utrzymania zadanej prędkości jazdy niezależnie od warunków terenowych. Tryb Speed Control można wyłączyć ponownym naciśnięciem przycisku lub pedałem hamulca. Pedał Inching służy do regulowania prędkości, co pozwala na uzyskanie milimetrowych przesunięć maszyny. Po zwolnieniu pedału Inching maszyna powraca do zadanej prędkości jazdy bez konieczności powtarzania procedury. Przyciskiem Eco operator ogranicza obroty silnika diesla do tysiąc osiemset obrotów na minutę. Powoduje to dodatkową oszczędność zużycia paliwa, ograniczenie hałasu i zanieczyszczenia. Tryb Eco jest przydatny zwłaszcza podczas przemieszczania i logistyki na terenie zakładu. Podczas jazdy operator może zwiększyć obroty silnika joystickiem. Aby uzyskać większą precyzję ruchów, na pierwszym odcinku przesunięcia wynoszącym dwadzieścia procent system automatycznego przyspieszenia nie działa. Zwiększenie obrotów silnika zwiększa przepływ oleju, a więc i prędkość wysięgnika, co przekłada się na lepsze wyniki pracy. Aby sterować jeszcze skuteczniej, operator może zaprogramować obroty maksymalne silnika, używając potencjometru na desce rozdzielczej. Opatentowany przez Merlo system E P D umożliwia zatem mniejsze zużycie paliwa i ograniczenie emisji zanieczyszczeń aż do osiemnastu procent, co przekłada się na oszczędności finansowe proporcjonalne do przepracowanego przez urządzenie czasu.